Witam Cię serdecznie, drogi widzu, w tym oto odcinku instruktażowym, gdzie pokażę Ci, jak zrobić na ALLEGRO tak, żeby było dobrze, ale żeby to pokazać, przejdźmy sobie też do historii, moi drodzy, ALLEGRO, czyli tego, dlaczego jest tak, a nie inaczej i jak to naprawić, żeby było lepiej. Także, moi drodzy, nie wiem, czy pamiętacie, ale była historia taka z ALLEGRO, że ALLEGRO chciało stać się Amazonem i uniemożliwiło sprzedaż na ALLEGRO z prywatnym ludziom, tworząc wtedy ALLEGRO lokalnie, gdzie tam sobie ci prywatni mogli sprzedawać, a na ALLEGRO zwykłym tylko i wyłącznie mogli sprzedawać przedsiębiorcy. Przyczyniło się to, moi drodzy, do tego, że większość ludzi stworzyło sobie tam małe działalności, mm, korzystając ze zwolnienia z V A T, ponieważ nie osiągali tych progów sprzedaży, bądź sprzedawali towar, który mm, przysługiwał, któremu przysługiwało to właśnie zwolnienie z V A T-u, czyli nie trzeba było się rejestrować w V A T-cie i wiadomo, firma była tań, tańsza w prowadzeniu, nie było tej papierologii, było wszystko ok. Ale w pewnym momencie, moi drodzy, ALLEGRO sobie stwierdziło, że jednak znowu pozwoli wystawiać się prywatnym ludziom, dzięki czemu na ALLEGRO mogli się wystawiać już wszyscy, a ALLEGRO lokalnie sobie też jeszcze tam przy okazji nie wiadomo po co zostało. I tak po cichaczu wprowadzili sobie takie dwa widoki, widok konsumenta, widok biznesowy. Trwało, to trwało, to trwało, to było w porządku, wystawiali się i zwykli ludzie, i przedsiębiorcy na wacie, bez watu było ok, nie? I moi drodzy, w pewnym momencie wynikła awaria, gdzie większość ludzi zgłaszało, że wystawiają sobie swoje oferty i w jakiś sposób ich normalnie nie widać. A że większość nie wiedziała, że są te dwa widoki, ponieważ no nie było zbytnio o tym informacji, no to nie wiedziała, że jeżeli, znaczy no wtedy nie, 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 nie wiedziała, że są, można się tymi, tymi widokami przełączać i w jakiś sposób na widoku biznesowym te oferty wystawione były niewidoczne, a na widoku konsumenta były widoczne. Ale paradoks, moi drodzy, polegał na tym, że z racji tego, że większość ludzi ma te konta firmowe na ALLEGRO, to z automatu narzucana była im, narzucany był ten widok biznesowy. Z tego też powodu, kiedy wynikła ta awaria, to w tym widoku nie było ich ofert widać, a oni nie wiedzieli, że mogą sobie na ten widok konsumenta przestawić. Później, moi drodzy, okazało się, że to nie jest awaria, ponieważ zrobiono z tego punkt regulaminu, w którym było, że jeżeli nie wystawiasz faktury V A T, no to niestety nie będziesz widoczny w widoku biznesowym, tylko w widoku konsumenta. Tyle, że ta informacja była tak po cichaczu też tam gdzieś wpisana w regulamin, że wielu ludzi do tej pory o tym nie wie. Dlatego też nagrałem ten film, ponieważ nagrywając tutaj właśnie filmy z, z, na moim kanale i dając linka do ALLEGRO, wielu ludzi mówi, że no nie widzi moich ofert, bo wchodzą w tego linka, a tam jest pusto i pisze, że użytkownik nie wystawia żadnych przedmiotów. Więc w tym momencie No wiadomo, mówi się ludziom, żeby przestawili sobie na widok kons-, konsumenta w, w, w opcjach tam konta i wtedy będą normalnie wszystko widzieć. Ale moi drodzy, tyle paradoks, że naprawdę ogromna ilość ludzi o tym nie wie, że to trzeba, że to można sobie spokojnie zrobić, a że większość ludzi ma narzucone z automatu, bo większość to są w tym momencie jacyś przedsiębiorcy i konta firmowe na Allegro, ma ten widok narzucony i ta duża część nie jest w wacie, no to normalnie ich ofert nie widać. I moi drodzy, jest pewien sposób, żeby nie być w wacie, jakąś tam fakturę z racji tego, że nawet się jest tym niewatowcem, można wystawiać, tylko trzeba to odpowiednio w Allegro ustawić, dzięki czemu będziecie widoczni zarówno w widoku konsumenta, jak i, moi drodzy, w widoku biznesowym. Nie mam pojęcia, jak to jest z prywatnymi sprzedawcami, ponieważ no nie wiem, czy prywatny sprzedawca może tam cokolwiek wystawiać. Nie wiem, trzeba byłoby sobie w ramach prywatnego sprzedawcy o tym poczytać. Niemniej wiadomo, że jeżeli osiąga się już pewne dochody w tych czasach, trzeba tam jakąś małą działalność mieć i do pewnych tam też progów zarobku miesięcznego chyba tam są jakieś e, firma niezarejestrowana. Nie będę tutaj gadał głupot, ale wiem, że coś tego, tego pokroju jest i chyba tam też można wystawiać sobie jakiś rodzaj faktury dla niewatowca. Także moi drodzy, w tym momencie przechodzimy sobie na komputer. Przechodzimy sobie na komputer i w tym momencie, moi drodzy, pokażę Wam, jak to tutaj sobie działa. Ok, jesteśmy już na komputerze. Więc moi drodzy, w tym momencie większość ludzi, na przykład wystawiających sobie jakiekolwiek przedmioty na Allegro, będących właśnie tymi niewatowcami, bądź ludźmi właśnie prywatnymi przedsiębiorcami, aż prywatnymi sprzedawcami, nie przedsiębiorcami, najczęściej, moi drodzy, robi sobie to tak, że tutaj sobie wystaw podobny, sobie wystawię, moi drodzy, przedmiot, wiadomo, opisuję go sobie, tutaj sobie znajduję katalog, o katalogach jest osobny film, naprawdę też jest z tym problemy są. Yy, Wiadomo, zdjęcia, opis. I w tym momencie przechodzimy, moi drodzy, tutaj, faktura V A T. Większość ludzi, którzy, znaczy ludzie, którzy są prywatnymi sprzedawcami, no wiadomo, nie wystawiają faktury. Ludzie, którzy są przedsiębiorcami, ale nie będącymi w vacie, z automatu też dadzą, że no nie wystawiam faktury V A T, no bo nie jestem w vacie, więc jej nie wystawiam. I moi drodzy, w ten sposób tak to wygląda. Tak sobie to wystawiamy, bierzemy sobie ciach i robimy sobie wystaw przedmiot. I jest w porządku. Ja tu wystawiłem taki przykładowy, więc tego tutaj nie będę wystawiał. Sobie to zamkniemy. I tutaj, moi drodzy, robi się ciekawa sytuacja. Mamy sobie tutaj przykładowy przedmiot, który wystawiłem właśnie w ten sam sposób, który Wam pokazałem. I jest on tutaj, jak widzicie, widoczny. Tu przechodzimy sobie do konta, do widoku. I tu macie, moi drodzy, widoki. Widok biznes i widok dla konsumenta. W tym momencie mam zaznaczony widok dla konsumenta. Zaznaczyłem sobie tam podczas wystawiania, że nie wystawiam faktury V A T, ponieważ jestem prywatnym, zwykłym człowiekiem albo przedsiębiorcą nie będącym w vacie, korzystającym ze zwolnienia z V A T. Ale w tym momencie załóżmy, że ta większość ludzi mających te konta jakieś tam firmowe, małe, duże, ma ustawiony z automatu widok, moi drodzy, biznes. Teraz patrzcie.
Klikamy, nie ma. No i w tym momencie, moi drodzy, wasze oferty, jeżeli nie wystawiacie faktury bądź jesteście prywatnymi sprzedawcami, są po prostu na tym widoku niewidoczne, gdzie, no nie wiem, wydaje mi się, że przynajmniej z połowa, jak nie ponad połowa ludzi ma z automatu ten widok ustawiony i nie widzi waszych ofert. To jest po prostu masakra. Dzięki temu właśnie wielu ludzi mówiło, że spa-, spada im sprzedaż, spada im, e, wyświetlenia, dużo rzeczy im po prostu jak tak naprawdę się zmniejsza, więc to jest kolejna rzecz. Gdy widzicie, że no nic nie sprzedaje, spróbuj wpisać, bo to nie istnieje w ogóle u tego sprzedawcy ten przedmiot. Ale jak sobie, moi drodzy, znowu weźmiecie widok dla konsumenta, wszystko jest, moi drodzy, widoczne. Więc co zrobić, żeby ten przedmiot, moi drodzy, w jakiś sposób był widoczny? Ano zobaczcie, bierzemy sobie mój asortyment, bierzemy sobie ten właśnie przedmiot, tutaj sobie, moi drodzy, klikamy w edytuj i w edycji mamy sobie tutaj, moi drodzy widzowie, opcję faktury i stawka V A T. I teraz tak, tutaj sobie mamy opcję faktur. Mamy nie wystawiam faktury, to było z automatu ustawione, no bo no logicznie człowiek, który nie jest w V A T, takie coś by dał. Człowiek, który jest prywatnym, przed zwykłym człowiekiem, też by takie coś dał. Ale moi drodzy, jako przedsiębiorca nie będący w V A T macie prawo wystawiać fakturę bez V A T u. To jest taki zwykły świstek, który można sobie spokojnie kupić w papierniczym sklepie, ewentualnie nawet w, chyba w urzędzie skarbowym czy w innych tam placówkach, nawet na, nawet na ALLEGRO to jest. I dzięki temu możecie wystawiać taką sobie fakturę dla kogoś, kto to potrzebuje niby, ale większość ludzi tego nawet nie chce, ale powiedzmy, że jest. Sobie na to klikacie i w tym momencie ustawiamy, że wystawiamy fakturę bez V A T u, czyli jak ktoś potrzebuje coś innego niż paragon, to w tym momencie sobie to ma. Robimy sobie od zapisz. Mamy to zmienione w tym momencie. I w tym momencie, jak już sobie to zmieniliśmy, zobaczymy, czy coś się zmieniło. Odczekajmy chwilę, żeby sobie ALLEGRO spokojnie to mogło przemielić, bo wiadomo, z ALLEGRO jest tak, że pewne rzeczy się, e, ustawiają dopiero po jakichś minutach, dwóch, trzech, pięciu, a czasami nawet piętnastu godzinach, <laughs> więc trzeba chwilę poczekać. Miejmy nadzieję, że napije się łyka kawy i będzie to już <clears throat> zmienione. Także zobaczymy, czy się coś już zmieniło. Sprawdźmy sobie. Mamy ustawiony widok konsumenta, widok biznes, dalej nie zmieniło. Czekamy dalej, moi drodzy. Także dalej trzeba odczekać. Może ja Wam tutaj zrobię teraz przerwę i wrócimy sobie, jak to się, moi drodzy, pojawi.
Let's go.
Ok, moi drodzy, tak więc trwało to gdzieś z dziesięć minut, jak mówiłem. ALLEGRO potrzebuje dużo czasu, żeby przemielić jedną ofertę. Jakby to było tysiąc, to nie wiem, co by się działo. Także, moi drodzy widzowie, tutaj w tym momencie pokażę Wam, jak się to zmieniło. Także patrzcie, w tym momencie sobie jesteśmy już na widoku konsumenta. Oferta jest widoczna. Przechodzimy sobie na widok biznes I moi drodzy, oferta jest dalej widoczna. Dodatkowo y, zaletą, moi drodzy, wystawienia oferty, znaczy tego, że oferta jest widoczna w tym właśnie widoku biznes, jest to, że przedsiębiorca ma taką tu opcję jak sześćdziesiąt dni, no to się wydawało, sześćdziesiąt dni na spłatę, której, jak widzicie w widoku, w widoku konsumenta nie ma. Czyli konsument, moi drodzy, nie może mieć jakichś odroczonych opłat, dwóch miesięcy na spłatę, wziąć sobie rat i innych rzeczy, ale już, moi drodzy, jak sobie przestawimy na widok biznes, taki człowiek, który właśnie sobie tutaj jest, moi drodzy, jakimś tam przedsiębiorcą, ma więcej możliwości, a że tych przedsiębiorców właśnie jest więcej, to dając tą właśnie opcję tutaj, nawet Wam wejdę na ofertę już, dając tą właśnie opcję tutaj, że wystawiam fakturę V A T bez V A T, dajemy temu przedsiębiorcy dodatkowe że, opcje spłaty, za zapłaty za przedmiot, które tutaj ALLEGRO udostępniło, czyli te właśnie sześćdziesiąt dni na spłatę. Dla niektórych to jest spoko, bo jak powiedzmy wystawiacie coś, coś, moi drodzy, droższego, o, to tu się znowu porobiło i znowu nie widać, popatrzcie, co tu się odwala, nie? Widok dla konsumenta, widok biznes. E, zobaczcie, niby jest, o jest, trzeba było na to kliknąć, dobra. Dalej jeszcze ALLEGRO, jak widzicie, tutaj trochę mieli to, trochę potrwa, zanim ono to idealnie wmieli, ale już tutaj widzicie, praktycznie jest to widoczne. Więc ustawienie Wam y, tej opcji wystawienia faktury bez V A T daje więcej możliwości dla, dla, moi drodzy, kupującego, jak widzicie, ponieważ ma te dodatkowe możliwości spłaty z opóźnieniem nawet dwóch miesięcy, to jest naprawdę sporo czasu. Przy drogich przedmiotach to też się opłaca, ponieważ dzięki temu, no, jak ktoś kupuje coś od Was za, nie wiem, tysiąc złotych, no to jak ma na to spłatę sześćdziesiąt dni, spokojnie sobie to może na raty rozłożyć, nie? Więc to jest dość spoko. Także moi drodzy, mam nadzieję, że Wam ten film pomógł, ponieważ z tego, co widzę, naprawdę wielu ludzi jeszcze nie ma pojęcia, że są takie opcje i jak to można byłoby sobie tutaj zrobić, żeby było, można było być widocznym. I też nie wie, że to daje dodatkowe pewnego rodzaju tam zalety pod kątem właśnie klienta. Będę wdzięczny za łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Na tym kanale jest sporo filmów takich instruktażowych oraz takich, wiadomo, różnorakich, także może akurat to się zainteresuje. No i cóż, dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!